Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Komi, jestem radcą prawnym. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Prawo na co dzień. Współautorka audycji moim i zarazem Państwa gości, gośćmi jest tu obecna w studio pani adwokat Karolina Cichocka-Bieniek.
Zgadza się, dzień dobry.
Kontynuujemy nasz cykl audycji dotyczący prawa karnego. Mówiliśmy w poprzedniej audycji o pewnych ogólnych zasadach, w których dużo było hmm, stety albo niestety łaciny. Dzisiaj bardziej naszym ojczystym językiem będziemy mówili, to, co to takiego przestępstwo, czyli czyn zabroniony przez prawo karne materialne.
Nie mamy definicji legalnej e, przestępstwa, takiego pojęcia, natomiast na pewno każdy z nas w jakiś sposób w swojej głowie sobie to pojęcie e, definiuje, bowiem tak, każdy z nas bowiem mniej więcej wyczuwa różnicę, a przynajmniej powinien, między dobrem a złem.
Czuję, co to jest.
Myślę też i pewnie się ze mną, Romanie, zgodzisz, że przestępstwo jest to takie pojęcie, które praktycznie funkcjonuje już w naszej codzienności, a dużo w tym zasługa mediów, które ochoczo trąbią o każdym mniejszym, <laughs> większym przewinieniu.
Czynem, przy, czynem przestępczym, czyli na przykład jazda rowerem a po chodniku.
Tak, zwłaszcza wtedy, jeżeli sprawcą tego czynu jest tak, jakiś polityk, jakiś aktor czy innej maści celebryta.
Jest postać powszechnie znana.
Jednakże musimy pamiętać, że media czasem troszeczkę ten obraz przekłamują, czasem z drobnego czynu zabronionego robią wielkie, wielką zbrodnię. Na potrzeby dzisiejszego odcinka <laughs> tak, na potrzeby dzisiejszego odcinka spróbujemy sobie taką roboczą definicję przestępstwa stworzyć i wyjaśnić, jaka jest jego struktura.
Choć krew nie la, się nie lała.
Przede wszystkim przestępstwo jest to czyn człowieka. I już to stwierdzenie, że przestępstwo to czyn człowieka, daje nam pewną wskazówkę, że przestępstwo może popełnić tylko człowiek, a nie na przykład zwierzę.
Chociaż, przepraszam, że się wtrącę, były kodeksy karne. No, jeszcze dwieście lat temu kodeks karny Frydy, Fryca, czyli Fryderyka Wielkiego, księcia i potem króla Prus, w którym skazywano za pewne czyny i wieszano psy.
Boże, biedne zwierzęta. Dobrze, że już te kodeksy nie funkcjonują.
Tak, ale historycznie tak było, że biedny piesek, który mm, został namówiony do pogryzienia kogoś, był potem wieszany.
Wspomnijmy sobie w tym kontekście o jednej bardzo ważnej okoliczności, a mianowicie wieku sprawcy czynu zabronionego. Kodeks karny stanowi, że na zasadach przewidzianych właśnie w kodeksie karnym odpowiada sprawca, który w momencie popełnienia czynu ukończył lat siedemnaście. To jest zasada. Natomiast od tej zasady, jak zazwyczaj, są wyjątki.
Są wyjątki.
Kodeks mianowicie stanowi również, że jak dorosły może odpowiadać taki sprawca, który ukończył lat piętnaście w momencie popełnienia czynu, Ale dotyczy to tylko takich przestępstw o największym ciężarze gatunkowym.
No, współudział w morderstwie na przykład.
To są enumeratywnie, tak, enumeratywnie wymienione czyny zabronione w przepisie, tak jak wspomniałeś, właśnie na przykład zbrodnia zabójstwa. I em, przechodząc dalej, bardzo często mówimy, że prawo karne to jest nauka o czynie. Czymże jest znowu ten czyn?
Czyn, no, pamiętać trzeba o tym, że czyn to wydaje się, że to powinno być dla normalnego Kowalskiego tylko czynne działanie. Czyli jeżeli wziąłem okulary i w kogoś rzuciłem, to jest to czyn. Ale nie tylko, nie tylko, ponieważ czynem może być także, w wielu przypadkach, nieczynienie, czyli zaniechanie
Jednak nie. <laughs> Dokładnie, natomiast precyzując, czyn to takie zachowanie się człowieka w postaci właśnie to, co przed chwilą powiedziałeś, działania lub zaniechania, które jest widoczne zewnętrznie, które jest świadome i pozostające pod kontrolą naszej woli.
woli. O, pamiętajcie, świadome i pozostające pod kontrolą.
To jest istotne, bowiem nie możemy popełnić przestępstwa, jeżeli nie obejmujemy tego, co robimy naszą świadomością. Czyli na przykład, jeżeli zrobiliśmy komuś krzywdę w wyniku odruchu bezwarunkowego.
Ale to nie obejmuje narkotyków i alkoholu.
<laughs> Tak, ale o tym na pewno też będziemy sobie szerzej rozmawiać w kolejnych odcinkach.
W każdym razie narkotyki i alkohol, mimo że możemy w tym momencie nie bardzo widzieć, co czynimy, nas nie chronią.
<laughs> Nie, nie, nie.
Wręcz przeciwnie.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie. Pamiętajmy również, że przestępstwo musi być widoczne zewnętrznie, czyli musi stanowić jakiś kompleks widocznych dla obserwatora ruchów. W związku z tym nie możemy, <laughs> tak, nie możemy zostać póki co na szczęście ukarani za, za to, co sobie myślimy i może bardzo dobrze, bo pewnie mielibyśmy straszliwie bogate <laughs> karty karne.
Albo widocznych zaniechań. Tak. Tak. Jak sobie jeden kierowca widzi, co robi drugi kierowca, to myśli, ja czasami powie, co ty taki jeden?
Co ja bym ci zrobił, jakbym cię dorwał?
Tak, gdybym, gdybym cię dorwał i co ty to wyczyniasz przed maską mego samochodu, tak? No to nie jest przestępstwo, nawet jakby życzymy komuś takiemu źle.
<laughs> Otóż to. Tylko myślimy i to nie jest przestępstwo.
Tylko myślimy.
W dalszej kolejności musimy powiedzieć, że przestępstwa mogą polegać na działaniu bądź na zaniechaniu.
Zaniechanie.
Najłatwiej to nam będzie wyjaśnić na przykładach. Na górze naszej planszy mamy artykuł dwieście siedemdziesiąty dziewiąty paragraf pierwszy, pierwszy Kodeksu Karnego, który stanowi: kto kradnie z włamaniem, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat dziesięciu. No i jaką tutaj mamy czynność sprawczą? Musimy coś ukraść i musimy się włamać. Musimy sforsować jakieś zabezpieczenie.
Jakąś zaporę. Posłużę się przykładem, bo tak zawsze najłatwiej. A pewne wydarzenie sprzed kilku lat w Olsztynie. Na podwórku w domu jednorodzinnego zaparkował wypasiony Mercedes, a do tego była furtka i brama dość dobrze zamczysta. Więc w związku z powyższym pojawili się sprawcy, którzy a, potrafili owego wypasionego Mercedesa po prostu nad tą bramą przenieść.
Za bramą stała już sobie laweta, więc tylko po prostu było tych sprawców tylu, że po prostu go wzięli, podnieśli, przenieśli, wsadzili na lawetę i odjechali, a mieszkańcom domu, o, jeszcze było dwóch obok, pogrozili pistoletami, aby
Nikomu nic nie mówili.
zaczęli alarmować policję dopiero wtedy, gdy ślad po Mercedesie zaginie.
Mhm. Zaginął. Panowie jednak popełnili przestępstwo kradzieży, a nie kradzieży z włamaniem, ponieważ do samochodu oficjalnie się nie włamali.
Ale włamali się na, weszli na posesję.
Ach, na posesję. To tak, racja.
Weszli na posesję.
Kradzież z włamaniem, czyli jakie to były czynności sprawcze? Było sforsowanie bramy, tak, czy też jakiegoś innej, jakiegoś innego ogrodzenia, no i oczywiście zabranie tego pięknego Mercedesa, czyli co oni robili?
Pojazdu.
Działali.
Działali.
Możemy więc powiedzieć, że to jest przestępstwo z działania. Natomiast co to znaczy przestępstwo popełnione przez zaniechanie? Mamy tutaj artykuł sto sześćdziesiąt dwa paragraf jeden. Kto człowiekowi znajdującemu się w położeniu grożącym bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu nie udziela pomocy i co istotne, mogąc jej udzielić bez narażenia siebie lub innej osoby na niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. I to też najłatwiej wyjaśnić na przykładzie na drodze.
Na drodze.
Wyobraźmy sobie, że kierujący pojazdem potrąca pieszego na pasach. Zatrzymuje się, wybiega, pod, podchodzi do tego człowieka, patrzy, a dobra, żyje, wraca do samochodu i długa, odjeżdża. E, skupmy się przy tym um, opisie nie na potrąceniu, a na tym, że sobie pan wsiadł i odjechał.
Nie potrąceniu, a odjeździe. Pojechał.
E, należy również wskazać, że temu panu nic wskutek tej kolizji się nie stało, a zatem nic nie stało na przeszkodzie, żeby pan e, po pierwsze sprawdził, czy człowiekowi nic nie jest, czy nie trzeba wezwać karetki, czy nie trzeba rozpocząć resuscytacji oddechowej. Pan tego nie zrobił, a zatem odpowie za zaniechanie. Jego czyn polegał de facto na nieczynieniu.
Nieczynienie. Na braku ratunku dla człowieka, któremu mógł pomóc, nie robiąc sobie żadnych kłopotów.
Tak, drugim takim jeszcze przykładem do tego zaniechania em, może być przykład dotyczący takiej szczególnej grupy, która jest predestynowana do ratowania życia ludzkiego, czyli lekarzy.
Lekarzy.
Wyobraźmy sobie e, dla przykładu, bez napaści na nie, nie, absolutnie, e, tylko w celach naukowych, <laughs> edukacyjnych.
Bez napaści na lekarzy.
Wyobraźmy sobie, że w porze nocnej na S O R zostaje przywieziony e, pacjent z wypadku, jest ciężko ranny, jego życie można uratować, ale potrzebna jest natychmiast operacja. Mamy na dyżurze w nocy jednego chirurga. Chirurg patrzy na tego poszkodowanego i mówi, o nie, to jest tam jakiś Kowalski, on w dziewięćdziesiątym piątym ode mnie pożyczył sto tysięcy i mi chłop nie oddał. No i koniec, nie będę go operował.
Czyli pan doktor z czystej zemsty e, zaniechał wykonania swoich obowiązków, no i naraził pacjenta na utratę życia i zdrowia.
No, tak. No, ryzyko utraty życia, bo może się znalazł inny chirurg.
Powiedzmy sobie teraz o podziale przestępstwa na zbrodnię i występek. I tutaj niektórzy z Państwa mogą zapewne poczuć lekką konsternację i albo pomyśleć sobie jeszcze inną rzecz, ale chwila, momento, to jak to?
A cóż to takiego ten występek? Nigdy nie słyszałem.
To, to, to ta zbrodnia i ten występek i to przestępstwo, to, to w ogóle to nie jest to samo? Jak to? O co chodzi? A więc proszę Państwa, no wyjaśnijmy, że to jednak nie jest to samo. To są trzy różne pojęcia i dla uproszczenia e, każda zbrodnia i każdy występek są przestępstwem, natomiast nie każde przestępstwo jest zbrodnią i nie każde przestępstwo nie zawsze jest wykrocze-, tak, występkiem.
Występkiem.
E, musimy odwołać się do artykułu siódmego Kodeksu Karnego. Artykuł siedem, paragraf dwa definiuje nam zbrodnię. Mówi, że zbrodnią jest czyn zabroniony, zagrożony karą pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat trzech albo karą surowszą. Czyli tutaj zagrożenie ustawowe to jest kara pozbawienia wolności w wymiarze nie krótszym niż trzy lata.
I to ta bezwzględna.
Tak, bezwzględna kara pozbawienia wolności i jako przykład niech nam posłuży no, sztandarowy artykuł sto czterdziesty ósmy Kodeksu Karnego, czyli tak, kto zabija człowieka podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat ośmiu, bądź karze dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności lub karze dożywocia.
Czyli śmierć. No, czyli porównując osiem i trzy, to mamy jasność, że tu jest zbrodnia.
Zbrodnia. Natomiast drugi wariant, czyli występek, to taki czyn zabroniony, zagrożony grzywną powyżej trzydziestu stawek dziennych albo powyżej pięciu tysięcy złotych, albo karą ograniczenia wolności przekraczającą miesiąc lub karą pozbawienia wolności przekraczającą miesiąc. Czyli tutaj mamy już troszeczkę więcej opcji, ale istotny jest ten wymiar. trzydzieści stawek dziennych, pięć tysięcy złotych, miesiąc ograniczenia wolności i ponad miesiąc pozbawienia wolności.
Czyli to, co jest mniej niż te pięć tysięcy złotych i mniej niż miesiąc tego lub tego, to już nie jest przestępstwem.
Przestępstwo. Tylko wykroczenie.
Wykroczenie. Tu macie Państwo granicę między kodeksem karnym a kodeksem wykroczeń.
Wykroczeń. E, przykładem e, występku będzie artykuł dwieście dwunasty paragraf jeden, czyli pomówienie. E,
Oj tak. Ostatnio często zużywane.
<laughs> tak, nie da się ukryć. E, kolejny podział, jeżeli chodzi o przestępstwo, możemy wyróżnić następujący. E, będą to przestępstwa, które mogą być popełnione umyślnie i przestępstwa, które mogą zostać popełnione nieumyślnie.
Umyślnie.
No i o co tu chodzi? Co to jest ta umyślność i nieumyślność? Tutaj znowu musimy sięgnąć do kodeksu karnego, który wyjątkowo dużo nam podpowiada, <laughs> a konkretnie do artykułu dziewiątego.
Na ten temat powiem. Tak.
Paragraf pierwszy tego artykułu stanowi, że czyn zabroniony popełniony jest umyślnie, jeżeli sprawca ma zamiar jego popełnienia, to jest chce go popełnić, albo przewidując możliwość jego popełnienia, na to się godzi. I tutaj e, clue e, tej umyślności to jest właśnie pojęcie zamiaru. E, zamiar, tak, zamiar ma z kolei dwie takie płaszczyzny.
Chcę to zrobić.
Zamiar bezpośredni i zamiar ewentualny. Zamiar bezpośredni to jest ten fragment chcę go popełnić. I jaki tutaj możemy sobie wyobrazić y, przykład? Możemy posłużyć się przykładem gwałciciela, który upatruje sobie najpierw ofiarę, e, na przykład przez trzy cztery miesiące ją śledzi, poznaje, jaki jest tryb dnia, skrupulatnie wszystko sobie odnotowuje, co ta biedna ofiara, przyszła ofiara e, każdego dnia robi.
Skrupulatnie. Jak, jak ją znaleźć sam na sam, aby w miarę bezpiecznie dokonać zbrodni.
Dokładnie. Wybiera więc miejsce popełnienia przestępstwa, wybiera czas i z pełną premedytacją wciela ten swój okrutny plan w życie. I to jest właśnie zamiar bezpośredni. Natomiast ten zamiar ewentualny, czyli to sprawca niby nie ma tego zamiaru popełnienia czynu zabronionego, ale gdzieś tam w swojej świadomości przewiduje, że może się zdarzyć i
Może się zdarzyć. Czyli jeżeli pan kierowca w trudnych warunkach atmosferycznych jedzie jak oszalały, zdecydowanie szybciej niż przepisy pozwalają, bo coś tam, śpieszy się z jakichś powodów.
mhm.
Ale jeżeli jedzie ulicami miasta powiedzmy sto kilometrów na godzinę, to w tym momencie musi się liczyć z tym, że może się zdarzyć, że ktoś wejdzie na pasy, mając zielone światło, a on nie zdąży po prostu wyhamować.
nie zdąży wyhamować i daje sobie przyzwolenie na to, że ten czyn zabroniony ewentualnie może się zdarzyć.
Może się zdarzyć, on się na to godzi.
Tak.
Nawet jeżeli o tym do końca nie myśli, ale fakty przemawiają na jego niekorzyść. Powinien o tym pomyśleć.
Natomiast jeżeli chodzi o czyn zabroniony popełniony nieumyślnie, czyn popełniony jest nieumyślnie, jeżeli sprawca, nie mając zamiaru jego popełnienia, popełnia go jednak na skutek niezachowania ostrożności wymaganej w danych okolicznościach.
Nieumyślnie.
I znowu tutaj jest um, ten dopisek, możliwość popełnienia tego czynu przewidywał albo mógł przewidzieć. Czyli de facto zamiaru nie ma, ale sprawca nie zachowuje ostrożności. W związku z tym niezachowaniem ostrożności następuje określony skutek.
No, no, przeciętny Kowalski powinien po, po, zdawać sobie z tego sprawę, że jego działanie lub zaniechanie,
Zaniechanie może wywołać określony skutek, który może być czynem zabronionym.
tak, karalne. Na tym kończymy nasze dzisiejsze teoretyzowanie na temat prawa karnego. Mam nadzieję, że nie było to tak bardzo teoretyzujecie docent, lecz przykłady pozwoliły Państwu zrozumieć lepiej, o czym tak naprawdę mówiliśmy. Dziękujemy na dzisiaj. Do widzenia.